Projektomania.
No siemaneczko, właśnie przyszły drzwi. Znaczy już jakiś czas temu przyszły drzwi. E, futryna jak widać pełna. Bardzo fajne, mi się bardzo podobają. I tutaj zrobimy takie coś. Taką przebitkę. A dzisiaj zmieniamy to w to. No i mamy to wstępnie, tylko są przełożone, przełapane na śruby. W ogóle nawet nie jest pianka jeszcze wstrzyknięta, to jest jeszcze ta stara pianka. Z góry jama, z boku. Ogólnie pasują idealnie do wejścia. No i fajnie wyglądają, podobają mi się. I teraz będzie można już kontynuować. Oczywiście jeszcze tutaj te narożniki trzeba będzie podkleić. No i można będzie kontynuować tutaj całą fasadę. Wczoraj zacząłem robić yy, rolety. Tą już mam dociętą całą. Tej jeszcze nie, ale to też zrobię dzisiaj. No i powoli będziemy robić. Jaka jest różnica tutaj w tych drzwiach i nie wiem właśnie, yy, czy dobrze zrobiłem. Nie mam pojęcia, czy dobrze zrobiłem. Te tutaj alkohol z napisem były otwierane drzwi w tą stronę, tutaj. Tak, a te są otwierane w tą stronę. Specjalnie tak yy, kupiłem w tą stronę, choć nie wiem, czy dobrze. A teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Czyli idę, idę do domu, tak, tutaj będą schody. Yy, trochę dalej będą te schody, tam tak jak mniej więcej te drzwi, czyli o dobra, tak jakbym te tutaj szedł. Idę sobie tu, idę na wprost i otwieram drzwi. Mam nadzieję, że dobrze zrobiłem. Honey, I'm home! Ale kurde syf. No i z drugiej strony tak to wygląda. Słuchajcie, postanowiłem to nagrać, dlatego że yy, nie chce mi się czekać na kogoś, kto by przyszedł tutaj. Yy, w tym momencie właśnie przyszły mi klipsy do dokończenia całej rolety. Yy, nie pokazywałem wcześniej, powiedziałem wam, że będę pokazywał, jak dotnę rolety i w ogóle jakie będę malował i coś tam, ale miałem taką handrę. Yy, ale nie robiłem tego, nie włączałem kamery. Nie chciało mi się kompletnie w ogóle yy, nic pokazywać. Przychodziłem tylko tak jakieś małe roboty robiłem, ale tymi małymi robota, robotami yy, skończyłem docinanie wszystkich yy, tych rolet. I postanowiłem teraz właśnie, że nagram, dlatego że chciałem tylko ją wynieść na zewnątrz, tą roletę, ale postanowiłem ją sam włożyć na miejsce. Zobaczymy, z jakim to będzie skutkiem. Dobra. Yy, jest to roleta dwieście osiemdziesiąt, bardzo ciężka. No i trzeba ją <laughs> tam włożyć. A więc zobaczymy, jak mi się to uda.
O. Oj, chyba mi się nie uda, widzę. Bo to strasznie ciężkie jest. Grzesiu mówił, że przyjdzie, ale nie chce mi się czekać na niego. Więc postanowiłem sam. Ach. O man. O, już mnie kręgosłup boli, a jeszcze dźwigam takie ciężkie rzeczy. O, dobra, pierwszy etap się udał, bo, bo weszło. Teraz drugi etap. Teraz to. Jakby to przeciągnąć, żeby było dobrze. Ale wiem. Wiem. To zrobię tak. Dobra. <laughs> No, jestem ciekaw, czy ja to mi się uda zrobić, bo czy, czy ryzykować, czy czekać na Grzesia, bo ta roleta jest bardzo ciężka i ona jak, ja, jak wejdzie tu w jedno, to niekoniecznie może wejść w drugie. Tu w to. Ej, kurde, chyba poczekam jednak na Grześka. No, chyba poczekam, bo, bo to będzie ciężka sprawa. Tak włożyć. Czy nie? Nie. Poczekam na Grześka. Dobra. Niestety poległem. Nie daję rady. Słuchajcie, ja bym to normalnie może i yy, postarał się zrobić, wstawić. Ale z doświadczenia wiem, że zaraz by mi coś tu pękło. Nie chcę już robić drugi raz, raz roboty. Yy, wstawię i to będzie temat zamknięty. Yy, przejdziemy się dookoła. Tu jeszcze zostało mi zataśmować, znaczy za, zabiteksować. Ta roleta już jest wstawiona. Ta już jest wstawiona, ta chodzi już góra-dół. Ta jeszcze nie jest podłączona. O, o.
E, oczywiście będę wszystkie lakierował sobie. Taki był plan i teraz uwaga, drugi raz bym tego nie zrobił. Zamówiłbym normalne rolety. Niestety nie na wszystkich, wszystkich rzeczach można sobie przeoszczędzić. Oczywiście przeoszczędzę, przeoszczędzę, ale powiem wam szczerze, że gdybym pracował w tym czasie, co bym zrobił te, te rolety, czyli ten czas pracy, to bym spokojnie kupił sobie te rolety. Dlatego, yy, dlatego yy, chciałem zobaczyć, jak to tam się robi, czy to fajnie wyjdzie. Zrobić zrobię, aczkolwiek drugim razem już bym takiego czegoś nie zrobił. Już bym, chyba żeby były w kolorze antracytowym, już kom, yy, yy, po prostu za długie, ale w, w kolorze antracytowym, no to tak, a one są brązowe i ja je będę musiał lakierować. Widzicie, tutaj już tutaj ściągnąłem tą na chwilę, bo yy, jeszcze tą stronę tutaj robiłem. O, i tak to wygląda. U mnie praktycznie się nic do przodu nie posunęło. Nie wiem, jakoś tak mi się nie chciało za bardzo robić. Troszkę zrobiłem fasady, coś tam w środku porobiłem, te rolety skracałem też parę godzinek dziennie. I patrzcie. O, tu troszkę fasady. Dzisiaj mam w planie tą fasadę całą dokończyć, a zobaczymy, jak będzie. Dobra. Tutaj w środku nie będę wam pokazywał, bo zrobiłem taki syf, że aż szkoda gadać. No siemanko, jestem na działeczce. Zobaczcie, nie pokazywałem wcześniej, jak robiłem to. Tyle tej fasady zrobiłem tutaj z tej strony. Oczywiście ja nie robiłem tylko fasady. Kolega tutaj przyszedł i powiedział, że to by zrobił wszystko, co ja tu zrobiłem, to w jeden dzień. Okej. Możliwe, że tak jest. Nie wiem, nie wnikam. Ja to robiłem. No i przyszedł Bank Energii z Polski. Właśnie tak to wygląda. Jeszcze było wieczko tu z góry, który stoi tam. O, tak tylko się odhacza i zobaczymy, czy już go tutaj widać. Zobaczymy, jak to wygląda. Tyle, że ja jestem i mój syn tylko. I nie <laughs> wiemy, czy damy radę to przetransportować. Uwaga. Tym. Z takim <laughs> czymś. Ja nie wiem, <laughs> czy to się uda. No i mamy to załadowane na wózeczku. Kółeczko pierwsza klasa. Kółeczko pierwsza klasa, oczywiście na kapciach. To waży sto pięćdziesiąt kilo, nie? Nie wiem, ile w, sum w sumie to waży, ale w cholerę waży. I uwaga, podejście do domu. Podejście do domu. Tutaj z synem przygotowaliśmy taki piasek. Tutaj takie coś. I taka rampa. I zobaczymy, czy nam się to uda.
A tutaj taka wstaweczka, bo nie pokazywaliśmy wcześniej, jak to yy, robiliśmy, bo musieliśmy posłuchać mądrzejszych ludzi od nas, jak ustawić ten falownik. I w-, ale teraz się włączę, dlatego że może być małe boom. <laughs> Ponieważ włączamy właśnie bank energii szesnaście kilowatów. No i zobaczymy, czy wybuchnie, czy nie. Kamil właśnie ustawił wszystko.
Chyba.
No zgodnie z jakimś tam gościem z internetu, który, e, ma dokładnie ten sam falownik.
Też powiedział, że to pyłem.
Aczkolwiek falownik falownikowi nierówny. Niby to samo, a całkowicie inne ustawienia. W sensie w innym miejscu. Nie, nie pod jedynką na przykład, tylko pod czwórką. Takie tam. No, to zobaczymy, jak to wybuchnie.
Dobra. Dobra.
Kamil, czyn powinność.
Ale gdzie to się łączy?
Z tyłu dwa przyciski.
No ja się boję. Ale co, co dwa przyciski z tyłu?
Takie z, z tyłu dwa te. Y, jeden i dwa. Nie wiem, który pierwszy właśnie.
Coś chyba wybija się.
Nawet. Ja się odsuwam tylko dlatego, że kamera nie łapie.
Czekaj, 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 bo tak, tak.
No, dwa guziczki.
Uciekamy.
Ja mam wykorzystany całkowity czas nagrywania, nie? Ale masakra. <laughs> No ale dobra. Chyba wszystko jest ok.
No czekaj, czekaj, gdzie to jest enter?
Press any enter. No.
Gdzie jest enter? Tu jest enter. Coś tu się zadziało, tu stuka coś.
Nie. Yy, tak, ładuję baterię.
Ładuję baterię, charging.
Ładuję baterię, no.
Czekaj, tylko tam nic nie pokazuje. A tutaj co?
A tu pokazuję wolty. No dobra, sprawa wygląda tak, że o, wkrętareczka.
Tylko osiem volta.
Znaczy to cały czas chodziło, ale tutaj widzisz? Obciążenia pewnie. O!
Dobrze. Tu jest jeszcze Obciążenie ile masz? O, to obciąża ci pięć procent.
Heh. A.